Dzień dobry, mam imię Paweł, witam Was w salonu Klasyczne Buty w Gdańsku i dzisiaj jeszcze trochę porozmawiamy na temat tego, jak, a przede wszystkim czym pielęgnować skórzane buty. Zanim jednak przejdę do meritum, jeszcze raz poproszę Was o polubienie i subskrypcję naszego kanału. Jeszcze raz zapraszam Was do zapisania się naszego newslettera, to jest naprawdę dla nas bardzo, bardzo ważne. Przypominam tym jeszcze, którzy nie wiedzą, że ciągle mamy wyprzedaż kolekcji jesienno-zimowej. Naprawdę butów zostało już niewiele, ale jeszcze ciągle będziecie mogli znaleźć coś dla siebie na przyszłą zimę, na przyszłą jesień, ale także na najbliższe miesiące wiosenne w naszej ofercie. Więc zapraszam serdecznie do Warszawy i Gdańska, do naszych salonów i na w w w kropka klasyczne buty kropka p l do naszego sklepu. Pomimo tego, że filmów, wpisów blogowych na temat pielęgnacji butów mamy przynajmniej kilkadziesiąt, ciągle zadajecie nam pytania, jak pielęgnować buty, przysyłacie zdjęcia, przysyłacie maile, dzwonicie, pytacie się, więc po raz kolejny uważam, że warto powiedzieć sobie sporo o pielęgnacji butów, o tym, jak je pielęgnować oraz przede wszystkim czym je pielęgnować. O ile technika, ta podstawowa technika, nie mówię tu o zaawansowanych technikach Michała czy, czy Nasti, ale podstawowa technika jest dosyć prosta, to wbrew pozorom ciągle dostrzegam coś dosyć charakterystycznego dla moich rodaków, czyli dla Polaków, czyli tak zwaną pozorną oszczędność. Występuje coś takiego, że ktoś kupuje dobry samochód, nie wiem, kupuje B M W za, nie wiem, dwieście tysięcy złotych, a potem zamiast serwisować się w salonie B M W, no bo to oczywiście jest dosyć drogie, to jeździ do y, szwagra, do warsztatu mechanicznego w garażu i tam y, sobie robi jakieś przeglądy. I to się powtarza w różnych, różnych elementach i powtarza się też z butami. Czyli ktoś przychodzi, kupuje u nas buty, za co mu chwała i naprawdę fajnie, że to zrobił. A kiedy pytam się go o środki, to on mówi, jakieś ja mam. Jak, jak ja słyszę słowo jakieś ja mam, to już wiem, że on nic nie ma. Po prostu. Ma jakieś stare pasty kupione gdzieś tam w sklepie sieciowym za sześć złotych puszka, nie nadające się do niczego. I naprawdę uwierzcie mi, że ja wielokrotnie widziałem, a nasi, a moi koledzy, nasi renowatorzy wielokrotnie się męczyli na tym, żeby spróbować naprawić to, co klient zrobił w swoich butach yy, kiepskimi środkami. To nie jest tak, że do wysokiej jakości skóry możemy zastosować jakieś środki. To tak, to tak samo jak nie jest tak, że do wysokiej jakości samochodu możemy nalać sobie jakiegoś oleju. Nie, to musi być wysokiej klasy olej. Trudno. Mam dobry samochód, leję tam wysokiej klasy olej, mam dobre opony i tak dalej. Tak samo mam dobre buty z prawdziwej skóry, stosuję dobre środki. I mówię, że to musi być od razu środek za pięćset złotych.
wartości połowy butów, ale niech to będzie dobry środek, naprawdę dobry środek. To, co ja Wam dzisiaj polecam, to są środki, które możecie bezpiecznie stosować, którymi na pewno nie uszkodzicie butów, mało tego, którym, którymi pomożecie tym butom. I to jest bardzo ważne, więc nie starajcie się zaoszczędzić dwudziestu złotych, bo naprawdę między dobrej jakości środkiem a dziadostwem kupowanym w sklepie, i to nawet w tych sklepach, które uchodzą za dobre sklepy z butami, sprzedawane są fatalne środki. Różnica jest dwudziestu złotych, środek Wam wystarcza na dwa lata, więc zaoszczędziliście dwadzieścia złotych na rok. Faktycznie fantastyczna w ogóle kwota, szacun, a możecie dzięki temu zniszczyć buty za tysiąc czy dwa tysiące złotych. Więc teraz przejdę do omówienia poszczególnych skór, ponieważ w zależności od rodzaju skóry stosujemy inne środki. To jest znowu coś, co przychodzą klienci albo dzwonią, albo mówią i, i czy ja mogę zastosować tą pastę? Ja mówię, ale do jakiej skóry? Czy ma Pan skórę olejowaną? Czy ma Pan skórę polerowaną? Czy ma Pan skórę zamszową? Czy ma Pan nubuk? Czy ma Pan y, zamsz, y, li, skórę licową i jaką? Cielęcą, owczą, kozią, y, nie wiem, skudu, bawołu. I klient nie wie wówczas, nie wie. Zazwyczaj przysyła mi link, bo jak to są nasze buty, czy buty nawet od znanych marek, y, które sprzedają buty szyte, prawda? Jest to, nie wiem, Trickers, Tod's, Crockett and Jones, John Lobb, y, Carmina. No jest sporo tych firm, które sprzedają szy-, szyte buty i które wiemy, że jakie mają skóry. Ale klient przysyła jakiś link, w którym podaje, który przenosi mnie do sklepu sieciowego, w którym napisane jest skóra. Na tej podstawie, moi drodzy, ja nic nie jestem w stanie udzielić. W takim wypadku proponuję zwrócić się bezpośrednio do producenta, od którego kupiliście buty, żeby on Wam powiedział, jakie należy czyścić. Ponieważ na podstawie określenia skóra ja nic na ten temat nie wiem. Więc bardzo ważne jest, jaka to jest skóra. I możemy wymienić cztery, no właściwie pięć podstawowych rodzajów skóry. To jest skóra licowa, do której też zaliczam skórę groszkową, Scotch Grain, skóra zamszowa, do której zaliczam też skórę z zamszu takiego olejowanego, skóra właśnie olejowana i skóra lakierowana, polerowana. Piąta to jest kordowan, czyli skóra końska, o której dzisiaj nie będę mówił. Kordowan to jest właściwie temat na oddzielny film. Nie chcę go poruszyć zbyt płytko, bo to jest naprawdę dość skomplikowana do pielęgnacji skóra. Więc zaczynając od skóry licowej lub skóry groszkowej. To są buty ze skóry licowej, wysokiej jakości skóry licowej od Karol Szantosz, naprawdę świetna, świetna skóra licowa, cielęca. I to jest barker, czyli skóra groszkowa. To też jest skóra licowa, tylko została wytłoczona. Wytłoczona, żeby stworzyć taki charakterystyczny groszek na niej.
I w jaki sposób pielęgnujemy tą skórę? Środków jest kilka do niej i podstawowe dwa to jest oczywiście krem w kolorze butów, moi drodzy. Znowu po raz kolejny będę o tym mówił, krem ma być w kolorze butów. Wielokrotnie klienci przychodzą i mówią, że chcą bezbarwny. Bezbarwny krem nie spełni jednej podstawowej funkcji. Spełni jedną z dwóch, bo krem ma dwie funkcje. Nawilżyć skórę, czyli sprawić, że ona była miękka, delikatna, nawilżona i tym oczywiście krem bezbarwny tak samo dobrze spełni jak w kolorze skóry. Ale druga to jest krem tworzy patynę. Patynę, czyli sprawia, że te malowanie na bucie w sposób ładny się starzeje, zachowuje się, nabiera dodatkowej barwy, głębokości. Jeżeli nie będziecie używali kremu w kolorze butów, to buty będą Wam blakły. Po prostu barwnik powolutku będzie się ulatniał z tych butów. Zwyczajnie w świecie. Za dwa, trzy, pięć lat będziecie mieli buty całkowicie jasne. Zwyczajnie w świecie bez stosowania kremu w kolorze butów. Dlatego krem ma być w kolorze butów. I tak, jak macie pięć kolorów różnych butów, to macie mieć pięć różnych kolorów kremu. Każdy z nich kosztuje taki słoiczek dwadzieścia dziewięć złotych, starcza na dwa trzy lata, więc naprawdę myślę, że przeciętny, przeciętnie zarabiający Polak nie zbankrutuje od zakupu pięć, pięciu słoiczków takiego kremu raz na trzy lata. To jest jedna rzecz. Druga to jest pasta. I pasta ma też dwa zadania. Pierwsze zadanie pasty, najważniejsze, to jest chronienie butów przed warunkami atmosferycznymi. Pasta ma zawsze trochę wosku w środku, zwłaszcza ta Famaco. Należy po prostu buty pastować po to, żeby nie, nie przemakały, żeby jak wam skapnie jakiś tłuszcz czy plama, żeby nie wniknął głęboko. Druga to pastą właśnie tworzymy ten charakterystyczny, ładny połysk na butach. Można nawet za pomocą pasty zrobić lustro. Ja lustra nie polecam, ale to, żeby buty się choć trochę błyszczały, to warto i to też jest zadanie pasty. Natomiast nie są to jedyne środki. Musicie wiedzieć, że nasi renowatorzy mają swoje tajemnice i niechętnie się nimi dzielą, no bo to jest logiczne, że to jest ich zawód. Więc ja ich trochę podpatruję, trochę ich podpytuję, trochę od nich wyciągam. To jest w ogóle, słuchajcie, moi drodzy, dosyć zabawne, ponieważ większość moich klientów, ponieważ to ja jestem tym, tą osobą, która jako pierwsza ma kontakt z klientami, mnie pyta się i mnie traktuje jako eksperta od pielęgnacji, a ja nim nie jestem, słuchajcie, bo ja się tym u nas nie zajmuję. Tym się zajmują renowatorzy i oni są ekspertami. To Michał, Nastia, Ira, oni są w tym najlepsi i kiedy przychodzi coś do czegoś skomplikowanego, ja czasami biorę tego buta i idę właśnie do, na dół do, do Iry czy, czy do Nastii.
żeby się zapytać, czy w ogóle możemy coś z tym zrobić, jak możemy z tym zrobić i co, i co z tym należy robić. To oni są ekspertami i ja, żeby bardziej skomplikowane rzeczy Wam przekazać, to muszę ich trochę pociągnąć za język lub podpatrzeć zwyczajnie w świecie. I to, co podpatrzyłem, to dwie rzeczy, które oni stosują. Generalnie buty czasami trzeba umyć, moi drodzy. I większość z nas, zresztą ja sam, stosuje do tego mydełko siodełkowe. Mydełko siodełkowe to jest bardzo fajna rzecz, tylko że to jest dosyć inwazyjny środek. Mydełko siodełkowe potrafi ściągnąć patynę z butów. To jest tak silny środek. Mydełko siodełkowe używamy, w związku z tym tutaj nasi renowatorzy mówią, kiedy buty są naprawdę bardzo, bardzo zniszczone. Kiedy i tak trzeba na-, nałożyć na nowo tą patynę, i tak je trzeba kilka razy nakremować, to wtedy używamy mydełka siodełkowego. Ale jeśli tego nie robimy, tylko buty po prostu trzeba umyć, ściągnąć stare warstwy kremu zwyczajnie w świecie, ale nie są one jakoś szczególnie zniszczone, to oni używają takiego żelu. Tego żelu Famaco. Używają, on bardzo dobrze wymyje buty, ściągnie stare warstwy kremu, ale nie ściągnie patyny. Jest dużo bardziej delikatny. Taki właśnie żel, delikat żel to się nazywa i ma zadania mydełka siodełkowego, ale nie jest tak inwazyjny i służy do mycia normalnych butów, a nie takich super, super już ucioranych, że tak powiem. Jakby to powiedziała moja żona. I to jest pierwszy z ich patentów. I klienci, którzy przychodzą po, po zrobieniu butów mydełkami, mydełkiem siodełkowym, często właśnie mają buty właściwie do patynowania. A drugi, który mi, który mi powiedzieli, to jest to, moi drodzy. To jest taki krem delikat w wersji premium, to jest Famaco wersja premium. I y, udało mi się tutaj Nastię y, w końcu pociągnąć za język. W końcu mi zdradziła, że to jest rzecz, którą nasi renowatorzy zawsze używają przed nakremowaniem butów. Czyli zanim zaczną kremować buty, używają tego, bo to bardzo zmiękcza skórę. To jest właśnie taki, tak, takie coś, co super odżywia skórę. Krem oczywiście odżywia skórę, ma ten barwnik jeszcze dodatkowo, to jest bezbarwne, ale to bardzo mocno odżywia skórę. Mało tego, powiedzieli mi nasi renowatorzy, że jeżeli ktoś nie ma czasu, żeby kremować i pastować buty, to może zrobić tylko tym i też będzie dobrze. Skóra będzie odżywiona, skóra będzie ładnie zachowana i za tydzień sobie spokojnie nakremują i napastują, jak będą mieli więcej czasu. Więc, moi drodzy, ten taki Famaco yy, Delikat, krem Delikat w wersji premium, to jest to, co oni mówią, że to jest taki game changer przy pielęgnacji obuwia. Więc znacie teraz, już wiecie, do czego to służy. Oczywiście szczotka z końskiego włosia, moi drodzy, to jest coś, co jest bardzo potrzebne. Jeżeli nie szczotka, to szmatka. Te wszystkie płyny i kosmetyki nakładamy szmatką. Natomiast najlepiej po kremowaniu, po pastowaniu but-, butów wypolerować je właśnie szczotką z końskiego włosia.
I polerowanie to jest super ważna sprawa. To często o tym się zapomina, albo nie wiem, ktoś tam maźnie trzy razy, tak jak ja w tej chwili szczotką i myśli, że wypolerował. Polerowanie to jest super ważna sprawa. Po pierwsze, pozwala zdjąć nadmiar kosmetyków. Zawsze nałożycie troszkę za dużo, pomimo tego, że mówimy, żeby zakładać niedużo. Po drugie, jeszcze pod wpływem polerowania dokładnie sprawicie, że więcej, więcej i dokładniej Wam te, te kosmetyki się wchłoną, no, pod wpływem ciepła i tarcia. I tu macie skórę licową, czyli jeżeli weźmiecie krem pastę plus jeszcze ten krem Delikat w tej wersji premium i Delikat żel do, do mycia, to macie już naprawdę komplet. Ciężko mi sobie wyobrazić, nawet Nastia mi nie, nie potrafiła powiedzieć, co jeszcze więcej by potrzebowała. Także jest komplet. Drugą skórą, którą ja najbardziej lubię, bo jest najprostsza w pielęgnacji, czyli zamsz, moi drodzy. Zamsz i zamsz woskowany, czyli tutaj mamy ten, ten zamsz, ale już został podczas pielęgna-, podczas garbowania nasączony woskiem, tak żeby był nieprzemakalny. To są buty właściwie nieprzemakalne. Ale pielęgnacja jest bardzo podobna. Zamsz przed zaimpregnowaniem należy wyczesać. Tu mamy szczotkę do wyczesywania. Jak widzicie, to jest drut miedziany, taki delikatny drut miedziany. Tą szczotką wyczesujemy zwykłe buty zamszowe. Znowu każdy się mnie pyta, a z włosiem, a podwłoś, a jak? Najprościej jak się da. Chodzi o to po prostu, żeby wyczesać jakieś pyłki i inne e, dziadostwo, które mogło Wam się na, na bucie osadzić. Następnie, jak już to zrobicie, bierzecie taki impregnat. To Famaco albo Letro. Mamy dwa impregnaty, oba są równie dobre, bym powiedział. Ja akurat wziąłem Famaco, bo tutaj w ogóle pokazuję środki głównie Famaco, ale Letro też jest dobre. I z odległości takiej jak ja tutaj spryskujecie te buty dookoła. I macie zamsz załatwiony. Jaka jest różnica między butami za, ze zwykłego zamszu a zwoskowane, a zwoskowanego? Że nie stosujecie tej szczotki, słuchajcie, bo jak sobie to zaczniecie tym drutem miedzianym mieszać po, tych, po, po, po tym włosiu, to wyczesecie jeszcze ten wosk. Także tą sobie darujcie. Lepiej, lepsza jest taka szczotka z końskiego włosia, z krótkim, bardziej twardym włosem. Znowu wy, wyczesujemy po to, żeby zgarnąć jakiś kurz, pyłek, małe kamyczki, które się osadziły. Impregnat i to samo. I koniec. Je, jedziecie po wszystkim, po sznurówkach, z tyłu, macie zaimpregnowane. Jeżeli chcecie odświeżyć kolor, ale kolor już troszkę wyblakł, ale dalej jest, jest w miarę, w miarę dobry, ale chcecie go odświeżyć, stosujecie ten mały renowator, bezbarwny, też jako spray, spryskujecie, on odświeża ładnie i przywraca kolor. Oczywiście, jeżeli już zamsz mocno wyblakł, to są renowatory w kolorze, jest gumka do zamszu, ale te rzeczy, czyli impregnat, ten renowator, I, i ta szczotka do zamszu zwykłego, a ta szczotka do zamszu olejowanego w zupełności Wam wystarczy. Teraz skóra olejowana. Skóra olejowana, mamy cały film na YouTubie poświęcony skórze olejowanej, została podczas garbłowania nasączona olejami, woskami. Ona jest praktycznie nieprzemakalna, to jest porównywalne to jest z tym, z tym zamszem. Jest to skóra praktycznie nieprzemakalna, ale też ją się w inny sposób pielęgnuje. Przede wszystkim pamiętajcie, że do mycia wszystkich rodzajów skór może być ten delikat żel. Czyli jeżeli macie do umycia buty, to stosujecie ten delikat żel, on nie, nie ściągnie patyny, umyje Wam buty, jest wszystko dobrze. Natomiast impregnujemy tą skórę za pomocą oleju z norek. To jest taki, takie coś. W środku, moi drodzy, jest to takie bezbarwne, no, no jak to, jak to tłuszcz, tłuszcz z norek. Yy, czyli jakąś szmatką wcieracie ten tłuszcz z norek w skórę, zostawiacie najlepiej na całą noc. Pamiętajcie, że to jest tłuszcz, to jest tłuste, to się musi wchłonąć. Czyli, a skóra olejowana jest no, dosyć zaimpregnowana, więc będzie się wchłaniało dosyć powoli, ale się będzie wchłaniało. Więc zostawiacie to na całą noc spokojnie i rano lub nawet po południu następnego dnia szczotkujecie bardzo porządnie taką właśnie szczotą lub taką szczotą, jedna i druga jest równie dobra. Do tego szczotkujecie, dobrze należy to wyszczotkować i macie zaimpregnowane buty ze skóry olejowanej. Czasami, kiedy buty zaczynają yy, tracić kolor, można użyć kremu, ale kremu, nie pasty. Do tych butów nie wolno używać pasty. Do skóry olejowanej nie wolno używać zwykłej pasty. Używamy kremu tego lub kremu Delikat. Jak najbardziej też możecie użyć do, do tej skóry, jeżeli chcecie po prostu przy, yy, przywrócić jej taką miękkość, elastyczność, nawilżyć. I przede wszystkim to jest główny środek używany w dziewięćdziesięciu procentach, czyli Mink Oil, olej z norek. I też bardzo prosta pielęgnacja, nieskomplikowana. Nanosimy oczywiście szmatką jakąś, może rękami, jeżeli ktoś chce. I zostawiamy, szczotkujemy, macie zaimpregnowane buty. Powtarzamy tą czynność. Ja bym powtarzał, jeżeli jest taka pogoda jak teraz, co chwila pada, jak, no to bym powtarzał raz na trzy tygodnie. I moi drodzy, ostatnia skóra. Skóra najbardziej niewdzięczna, umówmy się, do pielęgnacji, chociaż najprostsza w pielęgnacji. To jest skóra lakierowana. Lakierki kupujemy głównie po to, żeby założyć je do smokingu. Taka jest prawda, to jest but typowo smokingowy. Przyznam, że do dzisiaj nie udało mi się rozstrzygnąć yy, moich wątpliwości, dlaczego osoba, która kupuje smoking za sześć czy siedem tysięcy złotych, nie chce kupić lakierek za tysiąc złotych, tylko szuka jakichś innych butów uniwersalnych. Smoking jest zupełnie nieuniwersalnym strojem, więc i buty do niego są zupełnie nieuniwersalnymi butami. Tak, tak to jest. Natomiast lakierek ma Skóra lakierowana ma kilka charakterystycznych cech. Po pierwsze, bardzo mocno się tutaj gnie i widać te ślady. To, tak to jest. Po prostu w lakierkach widać ślady tego pogięcia, wystarczy raz założyć, żeby się pojawiły. Dlatego prawidła z drzewa cedrowego to jest właściwie coś, co jest obowiązkowe do lakierek. To jest pierwsza rzecz. Druga, ponieważ skóra została polakierowana, więc ona nie przyjmuje kremów, nie przyjmuje pasty, nie przyjmuje kremu delikat, nie przyjmuje właściwie niczego, <laughs> można powiedzieć, więc nie ma sensu jej kremować i pastować, bo to i tak nic nie da. Do skóry lakierowanej używamy przede wszystkim takiego patent sprayu. On sprawia, że ta skóra znowu się błyszczy, że znowu jest ładna, znowu ją odświeża. Oraz jeśli macie jakieś zarysowania, bo niestety na lakierkach zdarzają się zarysowania i je widać po prostu. Tak jak na skórze groszkowej czy na zamszu takim w ogóle nie widać żadnych zarysowań, to możecie przyjechać nożem rzeźniczym po tym. No troszkę przesadzam, ale, ale naprawdę możecie wpakować nogę między kamienie i porysować je i nie będzie tego widać na czymś takim. To na tym będzie. Więc żeby zniwelować te wszystkie niewielkie zarysowania, stosujemy taki renowator do skóry lakierowanej tego typu. Nanosimy to oczywiście jakimś szmatką, zostawiamy, żeby się utrwaliło. To też tak trochę, trochę nawilży tą skórę, mówię o, o, o tyle, o ile, bo, bo skóra jest lakierowana, więc nie za bardzo przyjmuje jakieś głębokie, głęboko działające kosmetyki. Taki but, moi, moi drodzy, który zakłada się raz na jakiś czas do smokingu. Pięknie to wygląda. Jeżeli ktoś nosi smoking, warto go mieć. Uważam, że smoking bez lakierek jest niekompletny. Natomiast oczywiście jest to but, no nie do codziennego chodzenia. Pamiętajcie o tym, oczywiście o tym, że oprócz pielęgnacji aktywnej, czyli tego kremowania, pastowania, impregnowania, szczotkowania, mycia i tak dalej, jest jeszcze coś takiego jak pielęgnacja pasywna. Stąd bardzo ważne są te prawidła. To jest kolejna rzecz, która jest właściwie niezbędna przy lakierkach, a uważam, że jest niezbędna przy skórze licowej, która ma, ma tendencję do gięcia się, do mięcia się, do marszczenia. I te prawidła są właściwie niezbędne przy, przy skórze licowej. Mniejsze znaczenie odgrywają przy zamszu, ale oczywiście warto też je mieć. Pamiętajcie, że nie należy w tych butach chodzić codziennie. To jest, rotacja obuwiem jest bardzo ważna. Właściwie jeżeli będziemy chodzili w butach codziennie, to nie ma takich butów, których byśmy nie, nie zajechali. Pamiętajcie też, że im wyższej jakości skóra, tym wyższej jakości kosmetyki trzeba używać, ale ma to też swoją dobrą stronę. Im wyższej jakości skóra, tym lepszy efekt użyjecie. Jeżeli przyjdziecie do nas z butami sieciowymi za dwieście złotych, to nie liczcie, że osiągniemy tam cuda. Nawet jakbyśmy stosowali same kosmetyki super premium, to nic nie da. Po prostu. Jeżeli skóra jest słaba, jeżeli to jest dwoina, mielonka, Troina, jakieś dziadostwo po prostu, które się nazywa skórą, no bo gdzieś tam z jakichś odpadków skóry powstało, to choćbyśmy stosowali nadludzkie kosmetyki i mistrzowskie umiejętności prezentowali, to nic to nie da. Albo da to niewiele. Dobrze, coś da. Okej, to nie jest tak, że nic nie da. Ale naprawdę da to niewiele. Na Santosach zwykłym kremem Famaka osiągniecie fantastyczny efekt, a na butach sieciowych za dwieście złotych, nawet jakbyście używali Zigola, to tego efektu nie będzie. Taka jest prawda, po prostu. Wyższej jakości skóra wymaga wyższej jakości kosmetyków, ale też i daje spektakularne efekty przy renowacji. To, to jest to, dlaczego warto zainwestować w buty z dobrej jakości skóry. Tak po prostu jest. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłem kolejnym filmem o, yy, o renowacji. Wiem, że mieliśmy ich dużo, ale ponieważ jest sporo pytań, więc chciałem jeszcze raz przypomnieć nie tylko w jaki sposób należy robić renowację, ale przede wszystkim, bo to jest bardzo, bardzo ważne, że jakich kosmetyków używać lub jakich nie używać. Czyli nie używać żadnych, żadnej taniochy, żadnych jakichś dziadowskich kosmetyków za pięć złotych, renowatorów czy kremów. To naprawdę nie jest dobre. To naprawdę może zaszkodzić skórzanym butom. Kupcie dobre kosmetyki, starczą Wam na długo, a Wasze buty naprawdę będą dzięki temu wyglądały świetnie. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i zapraszam do następnego odcinka.